Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam rację ratunkową włoskiej firmy. Miała być jeszcze woda tej samej firmy, ale niestety firma, w której ja to zamawiałem, nie potrafi wysłać tego, czego się zamawia. Więc niestety nie będzie. Racja przeznaczona głównie dla tratw, szalup, łodzi ratunkowych, ale nie tylko. Można to wykorzystać w survivalu, czy tam w preppingu. Jako taki zapas jedzenia na przykład do domu. Można to trzymać w samochodzie lub w plecaku typu Bob. No są to takie batony, ciasteczka, niektórzy tak to nazywają. Całość waży pięćset czterdzieści dziewięć gramów. Samego jedzenia mamy pięćset piętnaście gramów i kaloryczność dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dwie kilokalorie. W takim małym, zgrabnym opakowaniu. No, jak już mówiłem, produkt włoski. Chyba raczej nikt takiego czegoś nie pokazywał. Zawiera to płatki owsiane, tłuszcz i glukozę. No zazwyczaj, no i to koniec składu oczywiście. Zazwyczaj tego typu racje mają jeszcze jakieś dodatkowe witaminy, minerały. No tutaj jak widać tego nie ma. Tu też nic nie podali. Więc po prostu taka zubożona wersja. No ale za to jest niska cena. No i jak to dokładnie wygląda w środku. Całość jest hermetycznie zapakowana. Trwałość to pięć lat. Tu na kartoniku będzie lepiej widać chyba. No pięć lat w odpowiednich warunkach lub według mnie nawet znacznie więcej. Tutaj nie ma się nic złego stać. No i tak to się przedstawia. Tu tak widać, jakby to było podzielone na siedem takich batonów. Chociaż zazwyczaj takie są jeszcze na mniejsze, czyli być może będzie czternaście sztuk. Ale to oczywiście się zaraz okaże, jak to otworzę. Czy to jest łatwo otwieralne? Tu jest takie cudo, więc ciach i mamy otwarte.
O, ale to jest mocno przyklejone. Ja. To są wszystko sprasowane tak mocno, że o, tu będzie widać. No nie wiem, czy to tak odejdzie łatwo. A gdzie tam? Trzeba użyć noża. Nie wiem, czy wszystkie egzemplarze takie są, ale no to powinno być z problemu bez noża pójść, ale niestety nic z tego nie będzie. No jest to przełożone jeszcze taką, nie wiem czemu to tak się sprasowało, no ale powiedzmy, że taki jest. Powiedzmy dla mnie taki minus, że to jest sprasowane, trzeba użyć noża, żeby to rozdzielić. No ale w smaku jaki to jest, to wcale nie jest praktycznie słodkie. Niby tu jest glukoza, czyli powinno być słodkie, a nie jest. Powiem szczerze, że jadłem wiele tego typu racji i ta najmniej jest smakowita. Znaczy no, zjeść oczywiście, jak ktoś jest bardzo głodny, to i tak musi. No powiem szczerze, że to się średnio nadaje do zapasów. Sądzę, że powyżej trzech dni już miałbym tego dosyć. Najsłodszą racją w zasadzie to była racja rosyjska tego typu. Nawet już te inne lepiej smakowały. No ma to konsystencję takiego no, batonu, ciasteczka, coś w tym rodzaju. Tylko nie jest mocno słodkie. No chociaż oczywiście zjeść się jak najbardziej da. No nie jest w sumie aż to tak złe. Jeśli musimy, no to trudno. Szkoda, że tu że jakichś dodatkowych witamin nie ma. Ja jeszcze zrobię taką jedną wersję, bo to oczywiście można pokruszyć bardzo mocno i z tego wyjdzie takie musli, czy raczej owsianka.
Może wtedy będzie lepsza. A to się okropnie kruszy. Dobra, tyle wystarczy. Trochę wody. Nie wiem, czy się to tu rozpuści tak. No te inne zazwyczaj się w bardzo łatwy sposób rozpuszczały. Może trzeba nalać gorącej wody, bo ja mam tu taką letnią. No nie za bardzo to się rozpuszcza nawet. Albo to trzeba bardzo mocno rozdrobnić. Po prostu. W taki drobny pyłek. No to jest roboty na pół godziny. Także tego sposobu ja przy tej akurat racji nie polecam. No z wodą to jest to jeszcze bardziej gorsze w smaku. Zdecydowanie to nie polecam z wodą jedzenia. Raczej na sucho. Nie wiem, czy to mój akurat egzemplarz został tak sprasowany mocno, czy te inne też takie są, że ciężko to bardzo oddzielić. No jak widać, każde są osobno. Czyli jednak mamy takie siedem sztuk na całą dobę. Ewentualnie na więcej czasu. W zależności ile będziemy potrzebować. No i to w zasadzie będzie tyle, jeśli chodzi o tą rację. No sądzę, że są lepsze od tej. Oczywiście odpowiednio nieco droższe. Ja za bardzo, powiedzmy, że tej racji nie polecam. Zwłaszcza, że ta firma lubi wysyłać nie te rzeczy, co się zamawia. Ale oczywiście jak ktoś sobie chce takie coś do zapasów własnych kupić, to proszę bardzo. Cena, gdzie oczywiście ja to kupiłem, jak zwykle będzie pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.